Witam Was! 2 dni temu dostaliśmy aktualizację kontentu do Farming Simulator 23. Dodał nam on 4 maszyny, powinny się gdzieś w tym momencie pojawić. Jedna z tych maszyn jest zawarta na urządzeniach mobilnych jako mikropłatność i ta właśnie aktualizacja oznajmia nam, że i skoro 25 nadchodzi 12 listopada, to i 26 też musi nadejść. I właśnie o tym jest dzisiejszy odcinek, dlatego już nie przedłużam i lecę z odcinkiem. Tak jak już mówiłem, skoro 25, to i 26. Chociaż 23 nie była uważana za taką dobrą produkcję. Gracze m.in. ubolewali nad brakiem multiplayera w grze. To samo było w poprzedniej produkcji, czyli 20. Tutaj zaraz wam wyświetlę opinie, które znalazłem na Google Playu od innych graczy. Tak jak mówiłem, dużo graczy ubolewa nad brakiem multiplayera. No tak samo animacja ścinanego drzewa, no nie ma jej. Po prostu ścinamy drzewo i drzewo magicznie się pojawia obok. Ja nie wiem, jak można było zepsuć coś takiego, no. W 16 i w 18 to przynajmniej było, że się drzewo kładzie i dopiero leci się tak po kolei, a tu się ścina i pyk, pojawia się magicznie. Ale co jeszcze jest wkurzające, to te mikropłatności właśnie. Oczywiście gracze Nintendo nie mają co do gadania, bo tam nic takiego nie istnieje. Zwracam się tutaj do graczy, którzy grają na telefonach lub tego typu. Powiedzmy, że macie 23 i 22. I w 22 macie tyle kasy, że możecie sobie kupić Claasa Lexiona na przykład, no nie? Chcecie to samo zrobić w 23. Patrzycie co? Mikropłatność. Musicie wydać ileś tam złotych, żeby odblokować tą maszynę. Wiadomo, chcieli coś zrobić na bazie DLC. Natomiast jest ten problem, bo gracze na przykład chcą sobie kupić najlepszą maszynę i jeb. Mikropłatność. Ale to nie wszystko z absurdów w FS23. Mam nadzieję, że następca, czyli 26, już taka nie będzie. No i wyczekujemy na ten multiplayer. Bo w poprzednich farmingach się jakoś dało, 14, 16, 18, a tu co? Nie da się. <laughs> Gówno prawda. Wszystko się da, tylko trzeba chcieć. A wy? Co sądzicie o temacie Farming Simulator 23 i jak powinien wyglądać nadchodzący Farming Simulator 26? Oczywiście tak mówię 26, no bo jeszcze nie mamy pewności, że wyjdzie. A więc to koniec dzisiejszego odcinka, także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zwalnijcie suba, by nie przegapić takich materiałów, bo jest nas aktualnie 111 i jak zwykle lecimy po więcej. Do następnego, cześć!